No cóż, mimo absencji wielu piłkarzy, bo dzisiaj nam wielu brakowało, to trzeba przyznać, że nie rozegraliśmy dobrego meczu i to jest niepocieszające. Ja myślę, że wszyscy powinniśmy, nie tylko my jako sztab szkoleniowy, również i piłkarze, spojrzeć na to obiektywnie, że na dzisiaj nas na tyle stać i to jest złe i to z pewnością jest niedobre, co się dzisiaj stało. Mimo porażki mieliśmy tę sytuację, tak jak mówię, no, akurat dzisiaj tak wyszło, ale mam nadzieję, że w końcu ten los się do nas uśmiechnie i ci piłkarze, którzy są kontuzjowani, bo i dzisiaj Seba Mila nie mógł przyjechać, nie mógł Grzegorz Kuświk przyjechać i to również te kontuzje, które są, musimy nad tym zapanować, bo tak nie może być. Także gratulacje tutaj dla zespołu Bytovii za walkę, za poświęcenie, bo było widać, że więcej chcą od nas, także dla nas zostało nie tylko to, że musimy wrócić do dobrej dyspozycji, ale również zacząć zwyciężać.
Co tu dużo mówić, bardzo się cieszymy. Udało nam się wygrać mecz pucharowy, jesteśmy w następnej rundzie. No i naprawdę jesteśmy tutaj szczęśliwi. Na każdej odprawie mamy takie hasła rzucone na rzutniku i na samej górze tych haseł jest determinacja, serce i rozum. I myślę, że tutaj te trzy hasła dzisiaj poprowadziły nas do zwycięstwa.